Księga Rodzaju, rozdział 24. Żona dla Izaaka. Abraham zestarzał się i doszedł do podeszłego wieku, a Pan mu we wszystkim błogosławił. I rzekł Abraham do najstarszego swego sługi, który był zarządcą całej jego posiadłości: połóż mi swą rękę pod biodro, <clears throat> bo chcę, żebyś mi przysiągł na Pana, Boga nieba i ziemi, że nie weźmiesz dla mego syna Izaaka żony spośród kobiet Kanaanu, w którym mieszkam, ale pójdziesz do mojego kraju i do mojej rodziny i wybierzesz żonę dla mego syna Izaaka. Odpowiedział mu sługa: a gdyby taka kobieta nie zechciała przyjść ze mną do tego kraju, czy mogę wtedy zaprowadzić twego syna do kraju, z którego pochodzisz? Rzekł do niego Abraham: bacz, byś nie odprowadzał tam mego syna. Pan Bóg niebios, który mnie wywiódł z domu mego ojca i z mego kraju rodzinnego, który mi przysiągł, potomstwu twemu dam ten kraj, on pośle swego anioła przed tobą. Weźmiesz stamtąd żonę dla mego syna. A gdyby owa kobieta nie chciała przyjść z tobą, wtedy jesteś zwolniony z tej przysięgi. Jednak syna mego nie wolno ci tam odprowadzać. Wtedy sługa położył rękę pod biodro Abrahama, pana swego, i przysiągł mu spełnić te słowa. Sługa ów zabrał z sobą 10 wielbłądów oraz kosztowności swego pana i wyruszył do Aram Naharaim, do miasta, w którym mieszkał Nachor. Tam rozsiodłał wielbłądy przy studni poza miastem w porze wieczornej, wtedy właśnie, gdy czerpano wodę. I mówił: Panie, Boże Pana mego Abrahama, spraw proszę, aby nastąpiło dzisiaj spotkanie. Bądź łaskaw dla mego Pana Abrahama. Gdy teraz stoję przy źródle i gdy córki mieszkańców tego miasta wychodzą, aby czerpać wodę, niechaj dziewczyna, której powiem: nachyl mi dzban twój, aby mógł się napić, a ona mi odpowie: pij, a i wielbłądy twoje napoje, będzie tą, którą przeznaczyłeś dla sługi swego Izaaka. Wtedy poznam, że jesteś łaskaw dla mego Pana. Zanim przestał się modlić, nadeszła Rebeka, córka Betuela, syna Milki, żony Nachora, brata Abrahama, niosąc dzban na ramieniu. Panna to była bardzo piękna, dziewica, która nie obcowała jeszcze z mężczyzną. Ona to zeszła do źródła i napełniwszy swój dzban wracała. Wtedy sługa wybiegł jej naprzeciw i rzekł: daj mi się napić trochę wody z twego dzbana. A ona mu powiedziała: pij, panie mój. I szybko pochyliła swój dzban i dała mu pić.
A gdy go napoiła, rzekła: także dla twych wielbłądów zaczerpnę wody, aż się napiją do woli. Po czym szybko wylała ze swego dzbana wodę do koryta i pobiegła znów do studni czerpać wodę, aż nanosiła dla wszystkich wielbłądów. On zaś przypatrywał się jej, aby się przekonać, czy Pan pozwoli mu dopiąć celu podróży, czy nie. Ale gdy się wielbłądy napiły, wyjął złoty kolczyk do nozdrzy wagi pół sykla oraz dwie złote bransolety na jej ręce ważące 10 syklów i zapytał: czyją jesteś córką? Powiedz mi proszę, czy w domu twego ojca jest miejsce dla nas na nocleg? A ona rzekła: jestem córką Betuela, syna Milki, którego ona urodziła Nachorowi. Po czym dodała: dość u nas słomy i paszy oraz miejsca do przenocowania. Wtedy człowiek ów padł na kolana i oddawszy pokłon Panu rzekł: niech będzie błogosławiony Pan, Bóg mego Pana Abrahama, który nie omieszkał okazać łaskawości swej i wierności memu Panu, ponieważ prowadził mnie drogą do domu krewnych mojego Pana. Tymczasem dziewczyna pobiegła do domu i opowiedziała swej matce o tym, co zaszło. A miała Rebeka brata imieniem Laban. Ten to Laban udał się śpiesznie do owego człowieka za miasto do źródła. Zobaczył bowiem kolczyk w nozdrzach i bransolety na rękach swej siostry i usłyszał, jak Rebeka mówiła, co jej ów człowiek powiedział. Podszedłszy więc do tego człowieka, stojącego z wielbłądami u źródła, rzekł do niego: pójdź, błogosławiony przez Pana, czemu stoisz tu na dworze? Przygotowałem dom dla ciebie i miejsce dla twych wielbłądów. Udał się więc ów człowiek do domu. Rozkiełznano wielbłądy, dano słomę i paszę wielbłądom oraz wodę do obmycia jego nóg i nóg ludzi, którzy z nim byli. Gdy zaś podano owemu człowiekowi posiłek, rzekł: <clears throat> nie będę jadł, dopóki nie przedstawię mej prośby. Rzekł Laban: mów. I zaczął mówić: jestem sługą Abrahama. Pan w szczególny sposób pobłogosławił memu panu, to też stał się on zamożny. Dał mu owce, woły, srebro, złoto, niewolników, niewolnice, wielbłądy i osły. Żona zaś mego pana, Sara, urodziła panu memu w podeszłym swym wieku syna. Jemu to oddał on całą swą majętność. Pan mój kazał mi przysiąc, że spełnię takie polecenie. Nie wolno ci wziąć żony dla mego syna spośród kobiet Kanaanu, kraju, w którym przebywam. Lecz masz udać się do rodziny mego ojca, do moich krewnych i stamtąd wziąć żonę dla mego syna.
Gdy zaś rzekłem memu panu, a jeśli taka kobieta nie zechce pójść ze mną, odpowiedział mi: Pan, któremu służę, pośle z tobą swego anioła i sprawi, że zamiar twój ci się powiedzie, że weźmiesz żonę dla mego syna z rodziny mojej, z domu mojego ojca. Będziesz zaś zwolniony z przysięgi, jeśli przyjdziesz do mych krewnych, a oni ci jej nie dadzą. Tylko wtedy będziesz zwolniony z przysięgi. Gdy więc dziś przyszedłem do źródła, modliłem się: Panie Boże, Pana mego Abrahama, jeśli naprawdę chcesz poszczęścić drodze, jaką dotąd odbyłem, gdy oto jestem u źródła, niech stanie się tak, żeby ta dziewczyna wyszła czerpać wodę. A gdy jej powiem: daj mi się napić trochę wody z twego dzbana, niechaj mi powie: pij ty, a i wielbłądy twoje napoję. Będzie to ta kobieta, którą Pan wybrał dla syna Pana mojego. Zaledwie przestałem tak w duchu się modlić, ukazała się Rebeka z dzbanem na ramieniu i zeszła do źródła, aby czerpać wodę. Wtedy powiedziałem do niej: daj mi pić. Ona zaś szybko nachyliła swój dzban i powiedziała: pij, a potem napoję także twoje wielbłądy. I napiłem się i wielbłądy moje napoiła. A gdym ją zapytał, czyją jesteś córką, odpowiedziała: jestem córką Betuela, syna Nachora, którego urodziła mu Milka. Włożyłem więc kolczyk w jej nozdrza i bransolety na jej ręce, a potem padłem na kolana i oddałem pokłon Panu. I dziękowałem Panu, Bogu Pana mego Abrahama, że poprowadził mnie drogą właściwą, abym wziął bratanicę Pana mego za żonę dla jego syna. A teraz powiedzcie mi, czy chcecie okazać Panu mojemu prawdziwą życzliwość? A jeśli nie, powiedzcie, a wtedy udam się gdzie indziej. Wtedy Laban i Betuel tak odpowiedzieli: ponieważ Pan tak zamierzył, <clears throat> nie możemy ci powiedzieć nie lub tak. Masz przed sobą Rebekę, weź ją z sobą i idź. Niechaj będzie ona żoną syna Pana twego, jak postanowił Pan. Gdy sługa Abrahama usłyszał te ich słowa, oddał pokłon Panu. Po czym wyjąwszy srebrne i złote klejnoty oraz szaty, dał je Rebece, a bratu i matce jej ofiarował drogocenne dary. Potem on i ci, którzy z nim przybyli, najadłszy się i napiwszy, udali się na spoczynek. A gdy wstali rano, rzekł sługa Abrahama: pozwólcie mi wrócić do mego pana.
Odpowiedzieli brat i matka dziewczyny: Niechaj pozostanie ona z 10 dni, zanim odejdzie. Ale on przynaglał, mówiąc: Nie zatrzymujcie mnie wy, skoro Pan pozwolił mi dopiąć celu mej podróży. Pozwólcie mi odejść i wrócić do mego Pana. Wtedy oni rzekli: Zawołajmy dziewczynę i zapytajmy ją samą. Zawołali zatem Rebekę i spytali: Czy chcesz iść z tym człowiekiem? A ona odpowiedziała: Chcę iść. Wyprawili więc Rebekę, siostrę swoją, i jej piastunkę ze sługą Abrahama i z jego ludźmi. Pobłogosławili Rebekę i tak rzekli: Siostro nasza, wzrastaj w tysiące nieprzeliczone i niech potomstwo twoje zdobędzie bramy twych nieprzyjaciół. Po czym Rebeka i jej niewolnice wsiadły na wielbłądy i ruszyły w drogę za owym człowiekiem. Sługa Abrahama zabrał więc Rebekę i odjechał. A Izaak, który naówczas mieszkał w Negebie, właśnie wracał od studni Nachajroi. Wyszedł bowiem zamyślony w pole przed wieczorem. Podniósłszy oczy, ujrzał zbliżające się wielbłądy. Gdy zaś Rebeka podniosła oczy, spostrzegła Izaaka, szybko zsiadła z wielbłąda i spytała sługi: Kim jest ten mężczyzna, który idzie ku nam przez pole? Sługa odpowiedział: To mój pan. Wtedy Rebeka wzięła zasłonę i zakryła twarz. Kiedy sługa opowiedział Izaakowi o wszystkim, czego dokonał, Izaak wprowadził Rebekę do namiotu Sary, swej matki. Wziąwszy Rebekę za żonę, Izaak miłował ją, bo była mu pociechą po matce.